Sam mam tylko 4.
Teatrzyk Zielona Gęś. Teatrzyk Zielona Gęś z żalem zawiadamia prześwietną publiczność, że przedstawienie Hermenegildy Kociubińskiej z powodu choroby jej nerek nie odbędzie się. Dyrekcja. Niestety nic do tego, co jest wydrukowane powyżej, dodać nie mogę. Hermenegilda improwizować nie będzie.
Zmusić ją!
Zmusić ją!
Zmusić ją!
Zmusić ją!
Zmusić ją!
Zmusić ją!
Zmusić!
Zmusić ją! Tak jest!
Ale zlitujcie się!
Zmusić ją!
Przepraszam, zmusić ją!
Zlitujcie się, ona jest chora na nerki!
A niech ją szlag trafi, ale niech gra! Moliera też szlag trafił na scenie.
Właśnie! Niech nie odgrywa hrabiny!
O!
Służba nie drużba!
O!
Pokazać nerki!
O! Pokazać nerki!
Pokazać nerki! Pokazać nerki! Pokazać nerki! Tak jest! Pokazać nerki! Pokazać nerki! Pokazać nerki! Pokazać nerki!
Jak widzicie, wykluczone. Zamiast tego z cyklu piosenki o przedmiotach codziennego użytku, piosenka o żelazku.
Co?
O żelazku.
O żelazku? O żelazku. O żelazku.
Mówiłeś do mnie czułe słowa, że tylko ja i nikt więcej. Nagle poprosiłeś, żeby ci spodnie odprasować. Takim głosem nieśmiałym, chłopięcym. Prasowałam je resztką sił, a w sercu wzbierał żal. A gdy już odprasowane były, tyś spodnie wziął i odszedł w siną dal.
Żelazko!
Elektryczne i złowrogie, a po cóż spodnie prasowałam nim, jak się rozbije o podłogę.
Żelazko! Żelazko! Żelazko!
Chłop był jak ogień, lecz w spodniach rozwiał, lecz w spodniach rozwiał się jak dym.
Żelazko!
Elektryczne i złowrogie żelazko, a po cóż spodnie prasowałam nim żelazko, jak się rozbije o podłogę żelazko. Chłop był jak ogień, lecz w Spodniach rozwiał, lecz w spodniach rozwiał się jak je, je, je.
Żelazko Żelazko je, je, je. Żelazko je, je, je.